Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Zadziwiający człowiek, o którym przecież wszystko wiemy. Czy może nas czymś zaskoczyć? A jednak znamy go, bo mieszkał pośród nas. Wiemy wszystko o jego rodzinie i wykształceniu, jakie uzyskał. Znamy sposób jego pracy. A jednak jego zachowanie wypycha nas z dotychczasowych opinii. Skąd on to ma? Gdzie jest źródło mocy jego słowa? Jego funkcjonowanie przewraca nasz wewnętrzny świat. On staje się dla nas skandalem. A wystarczyłoby tylko zafascynować się i pójść w kierunku rozwoju, zamiast walczyć o zachowanie swojego niepełnego oglądu jego osoby. I nie pozostać na pytaniu skąd, lecz poszukać na nie odpowiedzi. To co prawda pracochłonne, ale owocne na przyszłość.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.